Czytamy Ewangelii według świętego Jana w 14 rozdziale, 23 werset. Jezus odpowiedział: jeśli ktoś mnie kocha, będzie wypełniał moje słowo i mój Ojciec otoczy go miłością. Do takiej osoby przyjdziemy i zatrzymamy się u niej. Oto przyjaźń. W innym fragmencie, który jest po prostu kochany i prawdziwy, Jezus pisze tak. Znajdujemy takie słowa, rozpędziłem się w tym, ale faktycznie jest to cytat, jakby Jezus mówił. Oto stoję u drzwi, pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim ucztował, a on ze mną. Nauka w tej swojej odchodzącej do przeszłości formie nie zaproponuje ci tego rodzaju przyjaźni. Nie ma w niej na nią miejsca, bo tam nie ma nic. Tam nie ma nikogo. Kto umarł, dobrze czy źle, zginął. Ale Jezus Chrystus gwarantuje nam stałą obecność. On gwarantuje nam przyjaźń. Powiedzieliśmy o tym już właśnie, gdy chcieliśmy się zmotywować, by przyjąć Jego za wzór naszego życia. Więc jak zastosujemy to, co dziś powiedzieliśmy tu sobie w ramach naszego słowa zachęty? Przede wszystkim odpowiem na to pytanie w tytule. Pytanie, które właściwie docieka zgodności Jezusa Chrystusa z nauką. Czy Jezus Chrystus pozostaje w zgodzie z nauką? No ja myślę, że tak. Skoro doniesienia naukowe są zbieżne obecnie z przesłaniem Jezusa. Można by powiedzieć, że Jezus czekał, aż nauka dojdzie do tych wniosków, o których On mówił od zawsze, tylko językiem sprzed tysięcy lat. Można by zapytać, czy nauka pozostaje w zgodzie z Nim? Myślę, że nauka jest na tej drodze.